Ciao! Czas na szybkie włoskie espresso. Dziś mam dla Ciebie zabawne włoskie powiedzonko. Wyobraź sobie, że włoski znajomy pożycza Ci długopis i wręczając Ci go mówi: Si chiama Pietro e torna indietro, czyli dosłownie nazywa się Piotrek i wraca z powrotem. Nadanie imienia tej rzeczy ma na celu podkreślenie, że zależy nam na tej rzeczy i ma do nas wrócić. Ty też możesz z tego zabawnego powiedzonka skorzystać. Si chiama Pietro e torna indietro. Łączenie nauki z zabawą, śmiesznymi skojarzeniami pozwala lepiej zapamiętać to, czego się uczymy. Dokładnie taką metodą, przystępną i opartą na skojarzeniach, tłumaczę włoską gramatykę w mojej książce Przepis na włoski. Wejdź na stronę italia.alt.pl, link znajdziesz w opisie, i zamów swój egzemplarz szybko i bezpiecznie.